No i super, jestem. Dzień dobry. Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest 2 stycznia. Ja nazywam się Joanna Flis i jestem gospodynią dzisiejszego Power Walku. Jeszcze sobie trochę na Was poczekam, aż dołączycie. Ciemność tu jest taka umiarkowana, więc mam nadzieję, że będziemy się dobrze widzieć. Ja mam nadzieję, że wszystko gra po drugiej stronie i dobrze mnie słyszycie i widzicie. I zapraszam Was na wspólny styczniowy spacer, w trakcie którego opowiem Wam dzisiaj trochę o tym, czym jest samokontrola. No i jak z tej samokontroli, słuchajcie, korzystać, jak ją budować, jak ją wzmacniać, bo chyba to jest największy, słuchajcie, największa potrzeba i największy kłopot, że ta samokontrola lubi nam się wymykać i lubi trochę żyć swoim własnym życiem, ale o tym za chwilę. Mam nadzieję, że jesteście ze mną i że to będzie dla Was przyjemne doświadczenie pospacerować sobie o 6:15 w naszych Power Walkach. Dzisiaj mam wielką przyjemność być gospodynią. Wczoraj był gospodarz całego tego zamieszania, czyli Mateusz Kusznierewicz. Widzicie mnie dzisiaj w pięknym Łobzie w centrum województwa zachodniopomorskiego. Poprowadzę Was przez park, pójdziemy sobie do lasu. W międzyczasie opowiem Wam o tym, jak to z tą samokontrolą jest. Słuchajcie, tylko poprawię sobie jeszcze jedną rzecz, żebym dokładnie widziała, czy Wy mnie widzicie tak, jak należy. No chyba wszystko gra. No dobra, jest nowy rok. Większość osób w tej chwili próbuje stworzyć dla siebie jakieś nowe plany noworoczne. Chcecie zmieniać swoje życie, ja również. Najczęściej siadamy z kartką papieru i tworzymy dla siebie jakąś listę zadań, powiedziałabym listę marzeń, listę życzeń, które chcielibyśmy, aby się spełniły albo które bardziej świadomie chcemy sami spełniać. I to jest bardzo zacne, ponieważ okazuje się, że przy podsumowaniu noworocznym większość z nas zdaje sobie sprawę z tego, że chciałoby, aby to życie wyglądało trochę inaczej. Najczęściej chcemy dać z siebie więcej, to znaczy chcemy siebie w styczniu przekonać do tego, żeby więcej się ruszać, lepiej odżywiać, być może oszczędzać. Widziałam najnowsze badania na temat tego, jakie cele noworoczne i postanowienia noworoczne stawiają sobie nowi, nie nowi, tylko właściwie no prawie nowi <laughs> ludzie u początku nowego roku i okazuje się, że to jest aktywność fizyczna, zdrowie psychiczne, że to jest oszczędzanie finansów, że to jest pogłębianie znajomości, pogłębianie przyjaźni, to jest poszukiwanie pasji, hobby, to jest lepsze zarządzanie emocjami.
To jest bardziej świadome może zarządzanie emocjami, to jest lepsza kontrola między innymi złości, ale też dbanie o zdrowie, na przykład robienie regularnych badań okresowych, branie suplementów, czyli popatrzcie, wydawałoby się, że to są takie dość proste rzeczy, powiedziałabym nawet, że powszechne i banalne, a jednak w większości z nas one umykają i wymykają się z rąk, bo podobno 17 stycznia to jest ten dzień, w którym my te plany noworoczne porzucamy. To nie jest tak, że my je porzucamy na stałe. To nie jest tak, że my zapominamy o tym, że to jest dla nas ważne. Bardziej to jest tak, że wyczerpują nam się zasoby i o tych zasobach dzisiaj będzie. Zasoby samokontroli, czy jak Roy Baumeister mówił, zasoby ego, które w jego koncepcji są takim synonimem samodyscypliny, samokontroli, czyli czegoś, co pozwala nam po prostu aktywizować te zachowania, na które mamy ochotę i do których nam zależy, i hamować te zachowania, które może niekoniecznie, słuchajcie, nam służą. I teraz już widzę, że jesteście, więc witam Was, słuchajcie, jeszcze raz serdecznie. Ja Was przepraszam, ale nie widzę Waszych komentarzy, więc na wszystkie je odpowiem, jak wrócę ze spaceru. Więc wracając do naszych celów, większość z nas chciałaby dość sensownie zarządzać swoim życiem, czyli uczynić je po prostu zdrowszym, z takim głębokim przekonaniem, że robię dla siebie wszystko, żeby żyć dobrze, żeby żyć dłużej. No bo to jest też coś, co nas jakoś pochłania i stymuluje, stabilizuje też wtedy, kiedy my wiemy, że robimy różne rzeczy po to, żeby żyć dłużej, żeby zadbać o te nasze ciała, umysły i warunki życia, bo one naprawdę w dużym stopniu zależą od nas. I okazuje się, że 17 stycznia większość z nas te cele zawiesza i nam się one przypominają w okolicy lipca i sierpnia, kiedy jest trochę więcej słońca, być może trochę więcej witaminy D i my łatwiej znosimy wydatkowanie energetyczne, a potem znowu o nich zapominamy aż do nowego roku, no bo nowy rok to jest taki czas, słuchajcie, podsumowań, w którym my znowu zdajemy sobie sprawę z tego, że moglibyśmy coś więcej, moglibyśmy coś bardziej. No i Roy Baumeister, taki świetny badacz, on uznał, że to wszystko zależy od tego, jak my potrafimy tymi naszymi zasobami samokontroli zarządzać. On uważał, że są dwa typy zasobów samokontroli, że my mamy dwie takie baterie, które w nas pracują, one są ze sobą połączone i że to są zasoby poznawcze i zasoby energetyczne. Czyli z jednej strony to, co możemy wytworzyć naszym organizmem, czyli chociażby to, że dzisiaj wstaliśmy rano i spacerujemy razem, to jest nasz zasób energetyczny, a z drugiej strony to, że ja Wam o czymś opowiadam i Wy tego słuchacie i być może nawet przyjemnie Wam się tego słucha, to jest Wasz zasób poznawczy. I te dwie rzeczy ze sobą są połączone. Niezmiennie połączone, można powiedzieć, że to jest taki jeden nasz Duracell, który my mamy, albo jakaś inna bateria. Nie chcę promować jakiegoś <laughs> jednego twórcy baterii, ale taka jedna nasza bateria, która się składa z dwóch komór wypełnionych cieczą energetyczną. No ta ciecz energetyczna w dużym skrócie, słuchajcie, to jest glukoza, okazuje się, czyli wbrew pozorom cukier, którego nasz mózg potrzebuje do tego, żeby wyposażać nas właśnie, ale nie taki prosty cukier, nie chodzi o to, żebyście po spacerze rzucili się na ulubione słodycze, tylko taki cukier, czyli glukoza, to, co daje naszemu mózgowi szansę na to, aby wytworzył dla nas ten potencjał energetyczny. No i do czego ja zmierzam? Zmierzam do tego, że okazuje się, że ta bateria, ta samokontrola jest przez większość z nas niekoniecznie rozpoznana. To znaczy my nie wiemy, że ją posiadamy, nie wiemy, jak ona się... O, tu będę widziała, czy jesteście. Nie wiemy, jak ona się, słuchajcie, w nas rozkłada. Każdy z nas ma troszeczkę inną baterię, która co prawda rządzi się bardzo podobnymi prawami, ale jednak funkcjonuje w troszkę inny sposób. I okazuje się, że my nie zdajemy sobie często z tego sprawy i funkcjonujemy tak, jakbyśmy mieli nieograniczone zasoby samokontroli. No bo po pierwsze ta bateria, którą my mamy, ona ma ograniczone te zasoby poznawcze i energetyczne. Nie mamy ich tak, ile fabryka dała, tylko na starcie, a start zaczyna się rano, czyli to jest taki moment jak dziś, na starcie mamy ich optymalną ilość, czyli tyle, ile nasz organizm jest w stanie tych zasobów energetycznych wytworzyć. I każdy organizm jest trochę inny. W pewnym sensie możemy powiedzieć, że jakaś część naszych zasobów energetycznych jest zdeterminowana biologicznie. Część z nas rodzi się z takimi bateryjkami, które pozwalają już od rana bardzo intensywnie działać, a część z nas rodzi się z takimi bateryjkami, które co prawda pozwalają nam od rana działać, ale dość szybko się wyczerpują. Czyli popatrzcie, to jest taka pierwsza rzecz. Ta bateria, którą my w sobie mamy, ona ma zasoby, które są zróżnicowane między nami, ale które na pewno się wyczerpują w ciągu dnia, prowadząc nas do stanu wyczerpania wieczorem. Czyli tak jak wiemy, że nasz organizm wyczerpuje się wieczorem i my w ciągu dnia karmimy ten organizm, albo robimy sobie jakieś drzemki jedną, <laughs> które nas regenerują, tak samo jest z samokontrolą. Ona jest baterią, ona się wyczerpuje i my w ciągu dnia możemy ją trochę regenerować, ale nie fantazjujmy o tym, że możemy ją napełnić do zera, bo tym, co ją napełnia do zera, jest sen przede wszystkim, czyli to, że my o ten sen dbamy i że on jest jakościowo dobry i tutaj nie mylmy jakościowo dobrego snu z długością tego snu. On nie musi być długi, żeby był dobry, ale na pewno, żeby był dobry, musi być pewna higiena snu, to są relacje społeczne, czyli wszystko to, co sprawia, że nam się wytwarza oksytocyna, ale też kortyzol. Nie bójmy się kortyzolu, który jest hormonem stresu, bo taka nieznaczna jego ilość jest nam niezbędna do życia, ale to są relacje społeczne z innymi ludźmi. No i Roy Baumeister mówił jeszcze, że właśnie glukoza, czyli posiłek, w którym pojawia się ten ładunek energetyczny, ale to nie chodzi o to, żeby się objadać batonikami od rana. I mówił, że pozytywne doświadczenia, czyli to, co wzbudza takie energogenne emocje, bo jak popatrzycie, to my mamy dwa typy emocji, nie tylko przyjemne i nieprzyjemne, ale energogenne i energochłonne. Te energogenne to są takie emocje, które po prostu, słuchajcie, dają nam energię, a energochłonne to są takie, które trochę ją pochłaniają. Na przykład smutek lubi być taki energochłonny, tak? To nie znaczy, że my mamy od tego smutku uciekać, ale ten smutek pochłania nasze zasoby energetyczne. Rzadko kiedy w smutku my możemy bardzo jakoś intensywnie działać, trzymać się naszych celów i poznawczo być sprawnym. Najczęściej jest tak, że w smutku trochę my się zapadamy. Złość na przykład jest taką energogenną emocją, która u niektórych, u tych osób zorientowanych na działanie, tych, którzy radzą sobie ze złością działając albo z bezradnością działając, to może być taka emocja energogenna. Więc po pierwsze ta bateria, ona się wyczerpuje, ale możemy ją regenerować i to jest bardzo dobra wiadomość. Ale po drugie ona się wyczerpuje i nie możemy jej regenerować do zera. I co to w praktyce dla nas oznacza? To oznacza, że jeżeli my nie wiemy, jak działa nasza samokontrola, kiedy ona się wyczerpuje, co ją ładuje, a co ją karmi, a co jej odbiera, to mamy taką skłonność do maksymalnego wykorzystywania okresów, w których mamy tej energii bardzo dużo, nie zawsze na rzeczy, które nam służą, a potem jakby z każdą godziną do coraz mniejszej zdolności do robienia rzeczy, na których nam zależy. I teraz opowiem Wam po ludzku. Jeżeli budzisz się rano i masz jakiś zasób energetyczny i zaplanujesz sobie bardzo dużo, pewnie byliście kiedyś na jakiejś diecie albo próbowaliście ćwiczyć na przykład regularnie, tak? I budzicie się rano i zaplanowaliście sobie tego poranka bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy, czyli zrobiliście ćwiczenia fizyczne, których codziennie nie robicie, nagle w dużej ilości, do tego jeszcze przypilnowaliście, co zjecie, do tego jeszcze popisaliście chociaż nie, dziennik, chociaż nie piszecie na przykład codziennie. I do tego jeszcze pomedytowaliście. Medytowanie z jednej strony nas regeneruje, a z drugiej strony nas <clears throat> W jakiś sposób poznawczo wyczerpuje, szczególnie wtedy, kiedy zaczynamy medytację, to bardzo szybko możecie się zorientować, że w okolicach godziny 13, 14 już ta samokontrola będzie mniejsza, będzie spadać uwaga, będzie Wam trudniej zabrać się za przygotowanie obiadu takiego zdrowego, zgodnie z Waszymi wytycznymi, a na pewno w okolicach 20, 19, być może nawet wcześniej 18 może się okazać, że już krążycie po kuchni jak sępy w poszukiwaniu <laughs> do zjedzenia czegoś, od czego chcecie się uwolnić, na przykład słodyczy, nie wiem, nachosów, dla mnie to są jakieś chipsy, różne rzeczy, które po prostu lubię i których sobie odmawiam, ale rzeczywiście jest mi trudniej sobie odmówić, jeżeli sobie dokręcę śrubę od rana. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli my chcemy wprowadzać nowe nawyki, zacząć funkcjonować trochę po nowemu, to te cele i ich sposób realizacji musi być, słuchajcie, dopasowany do naszych zasobów energetycznych i rozłożony w czasie tak, aby nawyk się budował powolutku i abyśmy my czuli, że nasze zasoby poznawcze i energetyczne są w stanie dźwignąć nasze postanowienia aż do wieczora, aż do nocy. Czyli jeżeli ja wprowadzam sobie na przykład regularną aktywność fizyczną, teraz to będzie kolejna zasada, to na samym początku wprowadzam ją na przykład tak jak my tutaj w Power Walkach na 20 minut, po to, aby ten nawyk się budował i żebym ja miała zasoby, żeby codziennie na te 20 minut wstać. Jak już ten nawyk się troszkę zbuduje, to jest duże prawdopodobieństwo, że te zasoby będą się zwiększały, moja wyporność będzie się zwiększała, bo ja już nie będę musiała zużyć energii na to, żeby się obudzić na przykład i powiedzieć sobie, umówiłaś się ze sobą, że wychodzisz na spacer, więc idź. Więc pierwsza rzecz to jest taka, że one się wyczerpują. Druga to jest taka, że mamy ich ograniczoną ilość, a trzecia to jest taka, że one współpracują. Czyli wbrew pozorom wyczerpanie energii takiej poznawczej będzie wpływało na to, jak my się czujemy fizycznie. To jest bardzo ważne. Czyli my będziemy mieli mniejszą siłę fizyczną i wyczerpanie energii fizycznej, tej energetycznej, będzie zmniejszało nasze zasoby poznawcze. Czyli to jest system naczyń połączonych. No i teraz kolejna rzecz jest taka, że my możemy te zasoby samokontroli ćwiczyć. Czyli wbrew pozorom, mimo że jacyś tam się rodzimy, jakiś potencjał w sobie mamy, to ta samokontrola jest pewnym mięśniem. I ten mięsień rozwija się na dwa sposoby. Po pierwsze, ja poznaję moje zasoby, uczę się rozpoznawać rzeczy, które je budują i przerywać w momencie, w którym czuję, że coś mnie bardzo wyczerpuje. Na przykład scrollowanie rolek na Instagramie. Jest bardzo wyczerpujące zasoby poznawcze, bardzo wyczerpująca zasoby poznawcze aktywność, która naprawdę wyczerpuje nasze zasoby samokontroli. A po drugie, pewne rzeczy, na których mi zależy, zaczynają się dość mocno automatyzować, tak? To, czyli nagle okazuje się, że to nie wymaga aż takich zasobów energetycznych, tak? Czyli robię coś na autopilocie, ale to wymaga czasu. W pewnym sensie, jeżeli powtarzam coś przez wiele tygodni, miesięcy, to w pewnym momencie to staje się automatyczne, a automat oznacza skrót. A skrót oznacza wydatkowanie mniejszej energii na naszą aktywność. To oznacza, że jeżeli mamy pewne rutyny, porządek w życiu, jakiś rodzaj właśnie przewidywalności dla naszego mózgu i powtarzalności, robimy coraz więcej rzeczy w sposób właśnie nieświadomy, nie lubię tego słowa, ale automatyczny, zautomatyzowany, tym większe zasoby energetyczne mamy na naszą inną aktywność, czyli mamy na to, żeby wprowadzać zachowania nietypowe. No bo samokontrola jest nam potrzebna do dwóch rzeczy, tak jak Wam mówiłam na początku. Ona jest nam potrzebna do tego, żeby hamować zachowania, których nie chcemy, na przykład tłumić emocje. Wbrew pozorom tłumienie emocji jest ważnym mechanizmem radzenia sobie z tymi emocjami, bo nie w każdej sytuacji możemy te nasze emocje wyrazić. Na przykład kiedy ze złości nas ktoś w supermarkecie bo wjechał nam koszykiem w plecy. No dosyć ważną umiejętnością jest jednak stłumienie na przykład gniewu, który może się w tych okolicznościach pojawić, albo kiedy mamy pod opieką dziecko i chcemy zachować się najbardziej po dorosłemu, jak tylko potrafimy. No to pewne emocje, które się w nas pojawią, my musimy stłumić. Inne słowo, które bardzo lubię, to skontenerować. Czyli odłożyć je trochę na później, żeby trochę potem się nimi, słuchajcie, zająć. I te zasoby energetyczne, one są nam do tego potrzebne przede wszystkim, żebyśmy tłumili emocje, żebyśmy mieli energię do tego, aby w nowej sytuacji, w sytuacji trudnej dla nas, skomplikowanej albo nieznanej, umieć się zachować, poradzić sobie, wykorzystać cały potencjał poznawczy, czyli cały nasz intelekt, całą naszą energię wewnętrzną do tego, żeby z tą sytuacją sobie zewnętrzną poradzić. I są nam potrzebne do tego, abyśmy hamowali też wszystko to, czego nie chcemy. W tym wypadku na przykład chcecie przestać objadać się słodyczami i zacząć na przykład się ruszać. Do tego, żeby zbudować taki nawyk, potrzebujemy bardzo, bardzo dużo samokontroli, która będzie działała jednocześnie jak gaz i jak hamulec w naszym samochodzie. Więc Roy Baumeister powiedział, że masz w sobie taką baterię, taką energię, każdy z nas ma. Jeżeli jej zasobów nie stracisz na rzeczy, które są dla ciebie nieistotne, nieważne, ale które cię zżerają, na przykład na ruminację, czyli rozpamiętywanie przeszłości, na przykład na myślenie w sposób katastroficzny o przyszłości, na przykład na używki, Alkohol bardzo ogranicza nasze zdolności do samokontroli, bo w ogóle zmniejsza zdolność do samokontroli poznawczej. Tak ogranicza naszą zdolność do zarządzania emocjami. Jeżeli nie stracisz tej energii, którą masz w sobie na głupoty, <laughs> albo rzeczy dla ciebie nieważne, albo rzeczy, które ci szkodzą, to ta bateria powinna być wystarczająca do tego, żeby podtrzymać stare nawyki i we względnie taki dynamiczny, ale jednak zorganizowany sposób zbudować nowe życiowe nawyki, które prędzej czy później się zautomatyzują, robiąc ci miejsce na coś nowego. To oznacza, że wprowadzanie postanowień noworocznych <laughs> wymaga czasu i planu, <laughs> którego my się trzymamy, pewnej powtarzalności. Ja to nazywam dyktaturą schematu. Słuchajcie, nie wyjdę z wami do lasu, bo jest ciemno. Bardzo. I niestety na mojej ulubionej ścieżce lampy nie są zapalone dzisiaj. A chciałam was zaprowadzić w takie bardzo fajne miejsce, w którym naprawdę jest pięknie. Ale może to następnym razem, w takim razie, kiedy słońce będzie dla nas bardziej łaskawe, albo po prostu będą paliły się tam lampy. Więc my mamy szansę wprowadzać różne zmiany w naszym życiu pod warunkiem, że będziemy świadomi tego, w jaki sposób, słuchajcie, funkcjonujemy, co nas zjada, co nam przeszkadza, co nam utrudnia, słuchajcie, życie. Czekajcie, bo muszę sobie tutaj poradzić ze stickiem, przez którego nie widzę, ile czasu z wami jestem i ile jeszcze czasu dla was mam. Pozwólcie, że powalczę tutaj troszeczkę z wami. A, widzicie, ja mam taką terapeutyczną umiejętność, że bez widzenia czasu wiem, jaki jest czas, więc jestem z wami już <laughs> 20 minut. Powoli zbliżamy się do końca. Ja mam nadzieję, że was zachęciłam chociażby do tego, żebyście przyjrzeli się, jak ta wasza bateria wygląda i z czego ona się składa i co sprawia, że wy macie ochotę na przykład pójść i pobiegać, a co sprawia, że wy już nawet nie macie ochoty myśleć. <laughs> Bo to jest taki moment, w którym ta samokontrola się, słuchajcie, wyczerpuje i żebyście poprowadzili dla siebie taki dziennik witalności poznawczej i energetycznej, witalnej, takiej związanej z tym, że macie ochotę realizować swoje cele i sprawdzili sobie, jaki rytm dnia, jakie pożywienie, jacy ludzie, jakie relacje, jakie doświadczenia, bo pamiętajcie, że kilka rzeczy regeneruje naszą samokontrolę, sprzyjają temu, że wy macie poczucie, a nawet nie tylko poczucie, tylko rzeczywiście sprawnie zarządzacie tą swoją samoregulacją, czyli siadacie za kółkiem samochodu, którym jesteście i po prostu potraficie go prowadzić, żeby on jechał dokładnie w to miejsce, na którym wam zależy, omijał wszystkie te kaczydoły, które niekoniecznie Wam służą. Jeżeli macie ochotę poczytać więcej na temat samokontroli jako mięśnia i zasobów energetycznych i poznawczych, to odsyłam Was do książek Roya Baumeistera na temat samokontroli. Swego czasu, myślę 8 chyba jestem z Wami jeszcze w tym miesiącu, opowiem Wam o jeszcze orientacji, radzeniu sobie ze stresem w tej koncepcji, bo to są naprawdę bardzo zacne teorie, które pomagają lepiej żyć, lepiej rozumieć siebie. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was w imieniu wszystkich twórców tego kanału na jutrzejsze spotkanie o godzinie 6:15, jak zawsze. Przychodźcie tutaj, spacerujcie, korzystajcie z doświadczenia i wiedzy różnych ludzi, którzy tu przyjdą po to, żeby się z Wami tym podzielić. Twórzmy taką społeczność, w której będziemy się wspierać, bo właśnie wtedy, kiedy trochę ktoś Was prowadzi za rączkę, to tej samokontroli trzeba zużyć mniej, więc będziecie mieli na inne rzeczy zaoszczędzoną. <laughs> Słuchajcie, trzymajcie się. Życzę Wam udanego dnia. Do zobaczenia.